Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj po turecku, tak jak Robert Kubica w garażu Alfa Romeo Racing ORLEN. Tam trochę sobie śmieszków z niego porobiono, że do Aladyna go trochę porównano, ale no, fajna pozycja, wygodna, siedzi w garażu, co ma chłop robić, niech sobie ogląda, w jakiej pozycji chce. Można zażartować, że Robert już się przygotowuje do Turcji, chociaż no, cały czas czekamy na to potwierdzenie, kiedy Robert pojedzie swój kolejny pierwszy trening, czy w ogóle pojedzie w tym sezonie tak, jak to zapowiadano. Mamy nadzieję, że tak. No a jeżeli tak, to kiedy? Ja stawiam na pierwszy Bahrajn, bo to koliduje z Formułą 2, więc żadnego juniora nie będzie można puścić, a jednocześnie to jest tor, no, który jeżeli któryś z kierowców odpuści, to nic się wielkiego nie stanie. Oczywiście któryś z kierowców podstawowych Alfa Romeo Racing ORLEN. Alfa właśnie teraz w tym momencie wysłała <clears throat> informację prasową po dzisiejszych treningach. Czy coś ciekawego powiedzieli? Patrzę i raczej nie. <laughs> Po prostu było ślisko i to było bardzo widać w pierwszym treningu. Na to oskarżą się obaj kierowcy w tej informacji prasowej. No i cóż, to chyba widzieliśmy ale tego się należało spodziewać. Taki tor nowy, tor nienagumowany, tor z nową nawierzchnią dodatkowo, tor, na którym przecież w środę padało, więc no, czego się spodziewać, jak nie tego, że będzie ślisko na nim, ale wydaje mi się, że kierowcy całkiem spoko sobie poradzili. Oczywiście było sporo lock-upów i zablokowanych kół i sporo też okrążeń anulowanych. Podczas dwóch dzisiejszych treningów, cześć, witajcie wszyscy, podczas dwóch dzisiejszych treningów anulowanych zostało 125 czasów okrążeń. <laughs> Czujecie? 125. No po prostu kierowcy szukają limitów. Nie wiadomo, ile zespołów miało w swoich symulatorach tory w Portimao. No myślę, że wszystkie w miarę tam opracowały. Zresztą na innych symulatorach też da się pojeździć, oczywiście nie tak zaawansowanych jak w Formuły 1, ale da się pojeździć na tym torze. Kimi Raikkonen dość fajnie wczoraj mówił, że no, nie jeździłem na tym torze, coś tam go pamiętam, ale chyba nawet nie mamy go wgranego w symulatorze. Natomiast Antonio Giovinazzi w swojej wypowiedzi mówił, że jeździł w symulatorze na torze Portimao, więc takie, no cóż, różnica w podejściu. Także, Kamila Gat od razu zaczyna <coughs> RK88, bardzo dziękuję, bardzo mi miło. Witaj Bartosz. Witajcie wszyscy. Kamila zaczyna o max 100% winy. Dojdziemy do tego, dojdziemy spokojnie, bo już jest rozstrzygnięcie sędziów. Też, żeby Was nie trzymać w niepewności, no further action, czyli po prostu nie uznano, aby któryś z kierowców w tej sytuacji zasłużył na karę. Ale to do tego jeszcze dojdziemy, bo to naprawdę chyba najciekawsza dzisiaj sytuacja. Generalnie było bardzo ślisko, sporo kierowców miało problemy z limitami toru. Zresztą na to zwracał uwagę m.in. George Russell, że nie wie, dlaczego wybrano akurat taką konfigurację toru, bo ta konfiguracja toru, o ile pamięta, no to będzie powodowała mnóstwo wyjazdów właśnie w pierwszym zakręcie. I gdy oglądaliście na przykład Formuła 1 opublikowała taki guide po torze i tam Daniel Ricciardo omawiał poszczególne zakręty. Pokazali mu onboard z GP2, ale z innej konfiguracji toru, z innego zakrętu. To jest też taki nowoczesny tor, trochę jak Paul Ricard w 2008 roku powstał i można pojechać na nim w 64 różnych konfiguracjach. No to nie jest Paul Ricard nadal, bo tam można w tych konfiguracjach pojechać chyba 200, ale nadal no jest sporo tych konfiguracji. Wybrano taką dość problematyczną, taką, która może sprawiać, że wielu kierowców będzie przekraczało limity toru w pierwszym zakręcie, dlatego no, tutaj myślę, że jeszcze nie raz te historie będą się pojawiały, szczególnie jutro w kwalifikacjach będzie to no, interesujące, bo będą te czasy kasowane i wtedy może się naprawdę sporo zamieszanie pojawić, bo jeżeli na przykład to będzie Q2 i któryś z kierowców Mercedesa czy Red Bulla wykręci dobry czas na oponach pośrednich, to wtedy no, ten czas może mu zostać skasowany i będzie musiał zmieniać swoją strategię. Zresztą z tymi oponami dzisiaj to było spore zamieszanie. W pierwszym treningu żaden z kierowców nie używał opon miękkich, w drugim treningu pierwsze 30 minut to były używane opony takie prototypowe Pirelli na sezon 2021. Trzeba je było po prostu przetestować, jak się sprawują. No i kierowcy trochę narzekali na zachowanie tych opon. Zresztą widzieliśmy nawet po czasach, że te czasy były 3 sekundy ponad gorsze niż te rezultaty potem uzyskiwane na tegorocznej mieszance, więc widać po prostu, że <clears throat> tak leciutko kierowcy podeszli do tego testowania. Jeżeli chodzi o wyniki i to, co możemy wywnioskować po tych dzisiejszych treningach, to raczej niewiele. Poza tym, że chyba Valtteri Bottas się dość nieźle wczuł w ten tor, tylko że wiele razy już w tym sezonie było tak, że piątki miał super, a potem sobota albo niedziela nie wychodziły. No ale mimo wszystko w obu treningach był najszybszy. To po pierwsze. Po drugie, no z tyłu raczej Red Bull. Tutaj nie ma większego pola do manewru. Drugi Max Verstappen w drugim treningu był trzeci w pierwszym treningu. Natomiast potem jest bardzo interesująco, ponieważ w pierwszym treningu dość słabo poradziły sobie McLareny, 6. i 12. miejsce, ale w drugim to już było trzecie i piąte. Ale co się dzieje z Ferrari? Bo Ferrari nagle mamy czwarte miejsce w pierwszym treningu Charlesa Leclerca, w drugim treningu czwarty znowu Leclerc, szósty Sebastian Vettel. Czy oni się poprawili? Vettel oczywiście wykręcił spina, żeby nie było. Czy oni się poprawili? No ostatnie 2-3 wyścigi wskazują na to, że mogli wrócić do tego, co było na początku sezonu, bo zwróćcie uwagę, na początku sezonu Charles Leclerc był w stanie sięgnąć po podia, więc generalnie to nie było tak, że ten bolid Ferrari był dramatyczny. Oni na tych szybkich torach, takich jak na przykład Monza, no czy Spa, nie spisywali się dobrze. Natomiast teraz, gdy wchodzimy na takie tory kręte, gdzie nie ma bardzo długich prostych, oprócz tej pierwszej w Portimao, no to oni się znowu zaczynają spisywać troszkę lepiej i według mnie będą mieli szansę na powalczenie, tylko nadal to nie będzie walka o podium, absolutnie nie. Wydaje mi się, że raczej inni dojdą do głosu i ciekaw jestem, czy ta forma McLarena z drugiego treningu się potwierdzi, bo McLaren złapał troszkę zadyszki, jeżeli chodzi o ostatnie wyścigi. Pamiętamy ich początek sezonu, jaki był rewelacyjny, a teraz już troszkę gorzej. Renault ich łapie i ta walka o trzecie miejsce w klasyfikacji konstruktorów jest naprawdę Zacięta i wszyscy muszą spinać poślady, żeby po prostu o to podium zawalczyć. Jestem w ogóle ciekaw Waszych opinii na temat tego toru, bo im więcej oglądaliście onboardów, czytałem komentarze Wasze na blogu, no to tym większej liczbie osób się podobały te zakręty. Ja nie lubię torów ślepych, zresztą jakoś tak mam, że nie lubię torów ślepych i jak w bilard gram, to też nienawidzę kątów, właśnie ślepych kątów, czyli takich odchodzących ponad 90 stopni. I niezbyt mi to przekonuje. Teraz w iRacing, jak musiałem jeździć na Circuit of America, czyli w Austin, to też była masakra. Natomiast właśnie chyba nie ma go w iRacing. Chyba nie ma w iRacing. Natomiast no generalnie coraz więcej osób no, zaczyna uznawać ten tor za fajny. Te różnice wysokości, te ślepe zakręty, dość szybkie łuki. Rzeczywiście jest w tym pewien urok, chociaż myślę, że kierowcom może się nie za bardzo to podobać, no bo po prostu jest trudniej. Więc jutro będzie, myślę, bardzo ciekawie w kwalifikacjach. No i tak naprawdę dzisiaj też nie mieliśmy takiej pełnej próby kwalifikacyjnej podczas drugiego treningu. Najpierw 30 minut przez te opony zostało stracone, przez tak, no, testowanie opon. Potem mieliśmy dwie czerwone flagi, bo przecież zapalił się jeszcze bolid Pierre'a Gasly i tam też kilkanaście minut. Dlatego nie jeżdżę w F1, bardzo słuszna uwaga, <laughs> Andrzej. Dlatego nie jeżdżę w F1, ale nie tylko dlatego, jest wiele innych powodów, które mnie wykluczają z tego biznesu. Natomiast druga czerwona flaga, no pierwsza była oczywiście za Pierre'a Gasly, to było kilkanaście minut, potem znowu kilkanaście minut, gdy zderzyli się Lance Stroll i Max Verstappen. No i właśnie przejdźmy teraz do tego najbardziej chyba ciekawego elementu, momentu dzisiejszych treningów. Jak myślicie, czyja to była wina? Dobra, nie, nie. Zadałem już to pytanie na Twitterze, zrobiłem sondę, 500 osób zagłosowało i praktycznie porówno. Już Wam zacytuję dokładnie te wyniki tej sondy. Czy to była wina Verstappena? 35,1%. Czy to była wina Strolla? 28,7%. Pół na pół, 36,1% i ta opcja jakby wygrała. No i rzeczywiście sędziowie też uznali, że pół na pół, obaj kierowcy zgodzili się po złożeniu wyjaśnień u sędziów, że rzeczywiście mogli się spisać lepiej w tej sytuacji. Max Verstappen od razu po tej kolizji zaczął kląć przez radio. On mógł być troszkę skonfundowany tym, że Lance Stroll był na szybkim kółku, zakończył to szybkie kółko i jedzie kolejne. Od razu pytany przez Sky Sports o to Otmar Szafnauer powiedział, że oni często tak robią i inne zespoły też często tak robią. Ja nie pamiętam, znaczy rzadko było rzeczywiście tak w Williamsie czy teraz w Alfa Romeo Racing Orlen, gdy jechałem te treningi pełne z Robertem Kubicą i miałem go cały czas na słuchawkach, to rzadko było tak, że kierowca jechał dwa okrążenia pod rząd. Częściej to się w Williamsie zdarzało. Teraz jest raczej tak, że jest szybkie okrążenie i cool down lap, czyli schładzające takie okrążenie. I myślę, że Mógł być troszkę zaskoczony, niemniej cały czas widział tego Lance'a Strolla przed sobą, miał go po lewej stronie, no i no to jest trening, no tu nie ma się co ścigać, nawet jeżeli teraz ci się nie uda, to po kilku okrążeniach no, dasz radę pojechać to szybkie kółko. Lance Stroll natomiast od razu po wypadku powiedział, że on nikogo za sobą nie widział, więc mógł być też troszkę zdziwiony. Natomiast no, zawsze jest, no, czujesz mimo wszystko, że Kamila, bardzo dziękuję <laughs> to za powrót do tego. Bartek pozdrawia, dziękuję Bartek. To mógł być taki element, że no, widział przecież, że najpierw go Max Verstappen puścił, gdy był na tym szybkim kółku, potem jechał kolejne szybkie kółko, no ale mógł czuć, że gdzieś tam jest Max Verstappen. Jasne, Max Verstappen też tak poszedł na pewniaka, bo Max, no, umówmy się, jest świetnym kierowcą, ale też uważa, że wiele rzeczy na torze mu się należy. Zresztą Brazylia 2018 i incydent ze Estebanem Oconem chyba dobitnie nas o tym przekonał, że Max Verstappen idzie jak po swoje zawsze. Uważa, że powinni mu inni zjeżdżać, powinni ustępować. Trochę to jest cecha mistrza, ale też no, ktoś, kto jest pretendentem do tytułu mistrzowskiego, nie może zaliczać takich wpadek, bo okej, póki co jeździ w Red Bullu i wszystko, co wygra, każde podium, to jest wartość dodana, tak? Bo nikt od tego jego nie wymaga, od niego tego nie wymaga. Red Bull i tak ma drugie miejsce w konstruktorach, także nie ma problemu. Natomiast jeżeli się zacznie walka o punkty i taka strata treningu czy wielu minut, no to już będzie dość kosztowna, jeżeli chodzi o cały weekend wyścigowy, więc no to jest coś, czego Max na pewno musi się wystrzegać. Dla mnie też to był incydent wyścigowy, że tak powiem, <laughs> wyścigowy w treningu, ale nie obwiniłbym żadnego z kierowców. Okej, jeden był z przodu, jeden był na szybkim kółku, drugi był na szybkim kółku. Zdarza się, niestety, zdarza się, nie da się wszystkiemu zapobiec, jasne, no można powiedzieć, a mogli jechać obaj ostrożnie, ale jednocześnie to jest przygotowanie do wyścigu, czasu mało. Zresztą no, ten drugi trening, tak jak mówiłem, najpierw 30 minut zabrały opony, potem 15 minut Pierre Gasly i jego bolid, który się palił, więc no, trzeba było nadrabiać czas, ostatecznie skończyło się ze szkodą, no ale mimo wszystko pojeżdżone. Przez te treningi dzisiaj opon, czy testowanie opon, sporo okrążeń generalnie kierowcy pokonywali, bo nawet około 70 się udało. Witam wszystkich, witajcie. I teraz przejdźmy sobie do tej drugiej części stawki, bo tam też myślę, że będzie ciekawie. Nierówno również Renault, przy czym to Renault nierówno to tak raczej na minus, bo w pierwszym treningu 9. miejsce Daniel Ricciardo, 19. Esteban Ocon, tam w ostatniej fazie doszło do wycieku oleju u Estebana Ocona, ale jak zapewniają w Renault, no nic poważnego i nie trzeba było nic wymieniać. Generalnie nie mamy żadnych kar przed tym weekendem wyścigowym i teraz po piątku.
bo po prostu wszyscy są jeszcze w limicie, jeżeli chodzi o jednostki napędowe i tak dalej, chociaż już wiele elementów zostało na ten weekend wyścigowy wymieniony. W drugim treningu 9 Esteban Ocon, 13 Daniel Ricciardo. To jest tor, gdzie nie ma długich prostych, gdzie ten bolid Renault nie może się wykazać tym, czym wykazywali się na przykład na Nürburgring, czy tym, czym błyszczeli na Monzy. Dlatego nie spodziewam się, żeby oni walczyli o podium tak, jak to było przed 2 tygodniami. Wydaje mi się, że piąte, szóste miejsce to będzie taki ich maks. Ciekaw jestem, co Racing Point jest w stanie zrobić, bo dzisiaj słabo sobie poradzili. 7. Sergio Perez w pierwszym treningu, 15 Lance Stroll, potem było dopiero 12 miejsce Sergio Pereza, no i 19 miejsce Lance'a Strolla i dużo było takich zespołów dość nierównych. Jeżeli popatrzymy na Alfa Romeo Racing ORLEN, Kimi Raikkonen 8 w pierwszym treningu, w drugim treningu był 15, Antonio Giovinazzi 16 i 20. Nawet Williams był nierówny dzisiaj. 18 George Russell w pierwszym treningu, 20 Nicolas Latifi, w drugim treningu 11 George Russell, 14 Nicolas Latifi. Więc mało możemy dzisiaj wywnioskować. Raczej tak przeciętnie wypada Toro Rosso, czy Alfa Tauri, przepraszam, no ale mimo wszystko mogą jutro liczyć, czy w niedzielę liczyć na walkę o punkty. I może się sporo zadziać. Tak stabilnie, najstabilniej z nich wszystkich to chyba były Haasy, Kevin Magnussen i Romain Grosjean, którzy się po prostu żegnają z Formułą 1, no po prostu nie błyszczeli dzisiaj, chyba motywację już ostatecznie stracili. Bardzo chętnie odpowiem na Wasze jakieś pytania, które macie. Na pewno chciałbym poruszyć jeszcze króciutko temat tych zawirowań transferowych. Dość ciekawy tytuł pojawił się w Autosporcie. Autosport tak zaczyna trochę chyba wymuszać na Williamsie deklarację, że George Russell będzie w przyszłym sezonie w Formule 1. To jest taki temat dość gorący, no bo wydawało się, że George Russell, kreowany na mistrza świata i na pewno wielki talent, no będzie w Formule 1, no, był skazany jakby na Williamsa. Pisał to zresztą Roberto Quintero, że już miał podpisaną, czy już była decyzja, że przechodzi do Mercedesa, ostatecznie Williams zablokował to, a teraz Williams może się go pozbyć. Dzisiaj pytany o to Simon Roberts, czyli no, taki jakby obecny szef w Williamsie, mówi, że to są jakieś plotki, w ogóle on nie zamierza tego komentować, jakby w ich sytuacji nic się nie zmieniło, w sytuacji ich, jeżeli chodzi o kierowców. Natomiast no, to jest takie zdanie, że nic się nie zmieniło, czyli jeszcze nie podpisaliśmy umowy z innym kierowcą. Pytany jakby nie chciał odpowiedzieć, zadeklarować się tak, zostajemy przy tych kierowcach, nie ma żadnych zmian. Jest wiele spekulacji, wielu kierowców szuka swoich, wielu dobrych kierowców szuka miejsca. Nic się nie zmieniło po tym, jak Dorilton kupił zespół i nie mogę nic więcej o tym powiedzieć. Natomiast no, nie było takiej wyraźnej deklaracji Tak, zostajemy przy tym samym składzie. No i <laughs> wiecie, nawet jakby taka deklaracja była, to nic to nie znaczy w obecnej Formule 1 i przykład Sergio Pereza, który może wygryźć George'a Russella, jest o tym dobitny. Zresztą wczorajsze wypowiedzi George'a Russella podczas konferencji prasowych i podczas rozmów z dziennikarzami no były dość jednoznaczne, ale też podobne do tych, które wygłaszał Sergio Perez, czyli w mojej sytuacji nic się nie zmieniło, nie rozmawiałem z zespołem, nie uważam, że powinienem się czymś martwić, mam kontrakt na przyszły rok. Wszystkie te zdania słyszeliśmy od Sergio Pereza i teraz powtórzył je George Russell. Mi by było bardzo szkoda George'a Russella, ale jednocześnie Formuła 1 bywa aż tak brutalna. Ciekaw jestem, co by zrobiłby Toto Wolff, bo zauważcie, niepewny jest też los, czy może być niepewny, drugiego podopiecznego, czy kreowanego na następcę Lewisa Hamiltona, kierowcy Mercedesa w innym zespole, czyli Estebana Ocona, bo też mówi się, że Pierre Gasly może go wygryźć, no w związku z tym, że Daniel Ricciardo dość wyraźnie dominuje nad Estebanem Oconem i no ciekaw jestem, jakie ruchy teraz podejmie Toto Wolff, jeżeli chodzi o zapewnienie bytu tym swoim dwóm kierowcom. Pytanie w ogóle, czy ten byt jest zagrożony. Fajne były komentarze oczywiście po decyzji Haasa. Romain Grosjean powiedział tak najbardziej dość jednoznacznie, że on spodziewał się, że jeden z nich odpadnie po tym sezonie, natomiast gdy zadzwonił do niego i powiedział to Güntherowi Steinerowi, gdy ten do niego powiedział, gdy ten do niego zadzwonił, natomiast Günther Steiner powiedział mu wtedy, że obaj odchodzą ze względów finansowych i tym Romain Grosjean był mocno zaskoczony. No i dzisiaj pytany o ten komentarz i o to zaskoczenie Romana Grosjeana, Günther Steiner odpowiedział: to ja jestem zaskoczony, że on był zaskoczony. Genialny komentarz, no ale rzeczywiście no, w Haasie i tak już za dużo szans dali tym obecnym kierowcom, więc no nie można się dziwić temu, jaką decyzję podjął zespół, obaj odchodzą. Kevin Magnussen nawet się nie kryje z tym, że będzie szukał jakiegoś miejsca w innym zespole Formuły 1, że będzie walczył, że to nie jest czy nie jest tak. Oczywiście obaj ogłosili, że odchodzą z Haasa. Nie ogłosili, że odchodzą z Formuły 1, natomiast no chyba samo się przez się wszystko rozumie. Kevin Magnussen ma już oferty z IndyCar, ma oferty z McLarena na przykład, jeżeli chodzi o IndyCar, więc myślę, że tam jego ścieżka, ścieżka kariery jego go poprowadzi. Natomiast jeżeli chodzi o inne plotki transferowe, no to tych jest sporo oczywiście, ale whoopsie. Jestem. Przepraszam za małą zawiechę. <coughs> Natomiast jeżeli chodzi o inne plotki, no między innymi Sergio Pereza, bo on może zastąpić kilku kierowców, bo mówi się, że może zastąpić Alexa Albona na przykład w Red Bullu, też typowany do tego jest Nico Hülkenberg. Jeżeli chodzi o Sergio Pereza, to on mówi, że oczywiście rozmawia z innymi zespołami, potwierdził, że były jakieś rozmowy z Williamsem, także już mamy ta teoria, że Williams nie zmienia składu, troszkę się sypie. Natomiast on powiedział, że nie chce jakby nic więcej ujawniać, że chce zostawić swoje swoje negocjacje w tajemnicy, tak żeby po prostu też nie zdradzać i nie podkopywać sobie gruntu pod ewentualne umowy, rozmowy z innymi zespołami. Dobra, no to myślę, że to jest tyle, co powinniśmy na szybko omówić, jeżeli chodzi o te dzisiejsze treningi oraz o to, co działo się po wczorajszych konferencjach prasowych. Sporo tych ciekawych wypowiedzi, zebrałem je w jednym wpisie na blogu, także jeżeli chcecie sobie poczytać więcej, to zapraszam na powrotroberta.pl. No i jeszcze pytanie było, jak odnoszę się do wymiany zdań pomiędzy Lewisem i Witalijem Pietrowem. Generalnie nie wczytywałem się w to, co Witalij Pietrow mówił, bo to są takie tematy raczej polityczne, na które nigdy nie chcę wchodzić. Natomiast no, Witalij Pietrow tak niezbyt przychylnie wypowiadał się o związkach chyba jednopłciowych i o LGBT. No i Lewis Hamilton bardzo był obruszony tym, że Witalij Pietrow tak się wypowiadał. A teraz Witalij Pietrow debiutuje jako sędzia podczas weekendu wyścigowego Formuły 1. No i Lewisowi Hamiltonowi oraz wielu innym stowarzyszeniom się to nie spodobało, no i wyrazili krytykę jakby. Ja zawsze chciałbym oddzielać jakby zajmowane stanowisko od poglądów politycznych. Niestety to się nie, czy politycznych, czy społecznych, no po prostu tego się nie da zrobić. Natomiast no generalnie nie, wydaje mi się, że to jest temat nie wart naszej uwagi, takie wchodzenie w jakby coś, co może nas poróżnić zupełnie w dyskusji o Formule 1. To jest takie niezbyt sensowne według mnie. Niech się chłopaki kłócą jak chcą, ja jakby nie zamierzam tego komentować. Słuchajcie, jutro ma nie padać, ma być ładnie w Portimao, więc mam nadzieję, że będzie czysto, że będzie ciekawy trzeci trening, w którym no, kierowcy będą starali się wykręcić jak najlepsze czasy, że potem będą mega ciekawe kwalifikacje, bo na takim torze, na którym jeździmy pierwszy raz, zawsze bywa ciekawie, a no szczególnie ten środek stawki jest tak zbity, nawet tutaj trudno wskazać, kto może odpaść w Q1, no bo żaden z kierowców nie był dwa razy w strefie spadkowej, z tego co widzę. Nie, przepraszam, Romain Grosjean był dwa razy w strefie spadkowej i Antonio Giovinazzi też był dwa razy w strefie spadkowej, więc oni jakby, no można zakładać, że oni odpadną jutro w Q1, natomiast inni będą się bić o Q2, a potem będą się bić o Q3 i te miejsca właśnie gdzieś tam pod koniec pierwszej dziesiątki mogą być bardzo mocno oblegane, bardzo mocno, bardzo zażarta może być o nie walka, ale też trzeba zwrócić uwagę na to, że to jest nowy tor, jeszcze nie wiadomo, jaka będzie na nich degradacja, bo ten tor bardzo ewoluuje, bardzo się nagumowuje i jeżeli będzie duża degradacja opon, to no, zespoły mogą zacząć kombinować ze strategiami. I nie wiadomo, czy tak jak na przykład nie było na Nürburgring, że Mercedes wykręcił najpierw czasy w Q2 na pośredniej mieszance, ale potem zrezygnowali z jazdy na tej pośredniej mieszance po to, żeby jednak startować na miękkiej, bo uznali, że ona będzie lepsza na start. I tutaj jutro strategicznie też będzie, myślę, ciekawa rozgrywka, jak w Q2 wyjadą te najlepsze zespoły, czy będą starały się wykręcić swój czas na pośrednich, czy jednak zdecydują się bezpieczny wariant na opony miękkie. Ważne, żeby było ciekawie. O to nam wszystkim chodzi. Jutro oczywiście też wiele innych serii wyścigowych z udziałem Polaków. Po pełny raport i zapowiedź zapraszam jutro na bloga. Będą linki do śledzenia poszczególnych serii z udziałem naszych rodaków w motorsporcie, tak żebyśmy niczego nie przegapili, żeby ta sobota była ciekawa. Nie wiem, czy dobrze kojarzę, ale jest zmiana czasu w ten weekend. I tak wyścig jest o dość nietypowej porze. Jutro mamy wszystko standardowo, czyli 12 i 15, ale wyścig będzie o 14:10, przy czym mamy zmianę czasu chyba, więc przesuwamy te zegarki o jeden do przodu, tak? Czyli teraz godzina 17 to już będzie 18. Nie, odwrotnie, czyli teraz godzina... Dobra, przestawiamy zegarki <laughs> w każdym razie i będzie szybciej ciemno. I to też może powodować nam zamieszanie, ale mamy tyle czasu od rana w niedzielę, że na pewno się ogarniemy i nikt wyścigu nie przegapi. Oczywiście zapraszam na relację live na blogu. Jutro i jeszcze dziś będą wypowiedzi na przykład Alfy Romeo i podsumowanie tych treningów. Jeżeli ktoś przegapił początek, też będzie ten film, czyli ten live. Zapraszam do śledzenia. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapki w górę, zostawcie subskrypcję, to nie przegapicie kolejnych live'ów. Bardzo dziękuję za wsparcie dzisiaj wspierającym, bo sypnęło dzisiaj, także bardzo mi miło. Dziękuję Kamila Gat od Bartka pozdrowienia, dziękuję Bartosz Wąsowski, dziękuję RK88. Bardzo mi miło, to dla mnie zawsze zaszczyt, że wspieracie właśnie tutaj też na YouTubie kanał. Bardzo dziękuję wspierającym na Patronite. To wszystko z mojej strony dzisiaj. Miłego piątkowego wieczoru. Pamiętajcie, 5 osób spoza domu możecie dzisiaj maksymalnie. Nie, jeszcze dzisiaj możecie przyjąć dużo osób. Od jutra już mniej. Także dzisiaj się zabawcie jeszcze, tylko tak z dystansem. <laughs> Trzymajcie się. Cześć.